Pospiesz się. Wow, Stella ma niebieską gumę Hubba Bubba.
Nadal pachnie wymiocinami.
Eli?
O, kogut.
Och, blelizak! Zacznijmy od Elia. Och, nie chcę. Muszę spróbować.
Polizaj ten wstrętny kocioł. A!
Sam lizak jest pyszny. Lubię go. Fajnie, fajnie. A teraz zacznę żuć swoją gumę Hubba Bubba. Spróbujmy teraz. Wygląda tak pysznie! Chociaż niebieskie jedzenie nie może być...
On zły.
Co się dzieje? O nie, zapomniałam o karaluchu. Zejdź z mojego języka. O nie, Stella, masz karalucha przyklejonego do gumy. Czy ona to zjadła? Och, wygląda na to, że karaluch jest żywy i znaleźliśmy go. Och, jakie to obrzydliwe. Zabierz go. Och, to było zabawne. Cóż, co mamy tym razem? Eli dostała kwaśny żel, a Stella ma ten sam, ale w innym kolorze. To będzie naprawdę pyszne. Spróbujmy trochę. U, pyszne. A co z tobą, Eli? A mój jest bardzo smaczny. Podoba mi się. Dziwne różowe arkusze. A co, jeśli dodamy do nich trochę słodkiego żelu? Świetny pomysł. Rysuję uśmiechniętą buźkę na moim niebieskim papierze. Jakie to fajne. Wiesz, to nie tylko piękne, ale także niesamowicie pyszne. Och tak. Miam, Ali, spróbuj to szybko. Musimy wymyślić coś naprawdę fajnego. Zrobię z mojej kartki papierowy samolot. Będzie piękny. Spójrz na to, najmilszy różowy samolot. Wow!
Lećmy! O!
Och, skończył mi się papier. Och, Stella, masz jeszcze trochę. Daj mi trochę, czekaj. Mam świetny pomysł. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Nasze żele nam pomogą. Popatrz, tam, chodźmy.
O, chodźmy.
Dobrze, zróbmy to. Jeśli wygram, zjem cały arkusz papieru z muszlami. Możesz być pewny mojej wygranej. Gram w kółko i krzyżyk od kilku lat. Wygrałem. Całość jest moja. Mm, jakie pyszne! Możesz spróbować, ale odrobinę. To naprawdę dobre.
Poczekaj chwilę, Stella. Dajmy Eli szansę.
Wow, soczysta kropla. To jest zdecydowanie dobre. Spróbuję i powiem ci. Och, one są takie małe. Popatrz na nie. To jest bardzo smaczne. Chcę więcej. I trochę kwaśnego żelu. Och, smakuje znacznie bardziej kwaśno niż myślałem, ale zdecydowanie jest bardzo dobre. Zrobię małą wieżę i przykleję ją żelem. Świetnie. Teraz możemy spróbować. Jest takie kwaśne, ale wciąż pyszne. Czas dowiedzieć się, co mam.
Co to jest?
Mam cukierki Nerds. Zobacz, jest takie długie. Wiesz co? Mam świetny pomysł. Zróbmy prank Stelli. Posmaruję jej cukierki kwaśnym żelem. Wow, to jest pyszne, ale dlaczego takie kwaśne? Eli, okej, to było śmieszne. Tym razem Stella otworzy jako pierwsza. Wow, marmoladowe oko. To jest takie zabawne. Stella, idź.
Nie wiedziałem, że masz trzecie oko. Fuj, co to jest? Co to jest?
Zaczynajmy! Kukurydza czy cukier?
Tak, rzeczywiście. Spróbujmy tej kombinacji. To musi być bardzo dobre.
O, tak. Fuj!
Myślę, że to wystarczy. To jest naprawdę dobre. Chcę więcej. I jest żel w środku. Fantastycznie.
Sześć miesięcy?
A co tu jest? Uuu, niebieska galaretka. Muszę. O, nic nie zostało. Co masz? Przekonamy się. O, spójrz na to cieplutkie. A w środku jest pyszny sok truskawkowy. Weźmy słomkę i zjedzmy je wszystkie. O, o, o nie.
Chyba się zadławiłem. Pomocy! Zadziałało! Okej.
O mój Boże! Musimy uratować mojego przyjaciela! O, to nie dział... O, zadział...
Dziękuję. Czas dowiedzieć się, kto idzie pierwszy. No cóż, Stella będzie pierwsza. O, toaleta i chupa chups. Ciekawe, to jest pyszne. O, co to jest? Jakiś niebieski proszek? Mm, nierealnie pyszne, ale super kwaśne. Moja twarz. Zastanawiam się, co mam. O, kwaśny żelkowy żel w pierścionku z lizakiem.
Zamieszajmy to razem. Wow, świetnie. O, to trochę kwaśne, ale wciąż dobre. Śmieszne miny. Żel pod prysznic, mogę spróbować. Nigdy czegoś takiego nie miałam. Niech pomyślę. Tak, dobra. Proponuję wymianę. Da, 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 da. Oto żel, a ja wezmę trochę proszku. Super. Dalej! Chłopaki, zdecydowaliście się zmieszać niebieskie i różowe słodycze? To właściwa decyzja. Na pewno będzie super. Wasze miny. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie kwaśne cukierki. Stella i Eli lubią. Co to jest? Mentosy? O, spróbujmy dwa. Jestem taki szczęśliwy. To naprawdę fajne. Zobacz, mogę to złapać ustami. No, otwórz swoje. O, patrzę, to tata.
Robię pyszne drinki i one są jak pokój.
Skończyłem.
Idąc prosto przez to.
Jest skończone.
Nie obchodzi cię to?
Ona chce. Na zewnątrz.
Mam pomysł na kawał.
Następnie.
Jest za zimno.
Jeśli mi pomożesz. Wymieszajmy to razem.
Będzie fontanna.
Dziesięć. Radzę wszystkim się schować. Będzie boom.
O, o, Stella, co ty robisz? Spójrz na to. Jeden. Martwy.
Mam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda. Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba. Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana. Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana, miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mmm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co?
Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie. W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie!
Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki! Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Y, nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow.
No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza.
Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy?
Hmm?
Wiem, trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę. O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje. Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi.
Spójrz na tę wieżę.
Wiem, mam takie szczęście.
Przynajmniej mam całą puszkę. Okej.
Jedna malutka chip. Nie rozumiem, z czego się śmiejesz. Mam plan. Um, przepraszam, muszę dokładnie przyjrzeć się temu małemu smakołykowi. Och, a potem szybko go zjeść.
No, cóż, Jack, gotowy do drogi. Oczywiście, że tak. Uwielbiam wszystkie chipsy, ale te nie chcą być zjedzone. Hmm, ta puszka jest jakby przyklejona na stałe. Muszę się do tego poważnie zabrać. Piła to właśnie to, czego potrzebuję. Uważaj, nie martw się, mam to pod kontrolą. I jeszcze nie widziałeś mojej metody jedzenia.
Myślisz? Człowieku, są dobre, a moje ręce są czyste.
No tak, ale twoja głowa nie bardzo. Cóż, to mój czas, by zabłysnąć. Umieram z głodu.
Więc jak są fantastyczne. Jay, mógłbyś patrzeć, gdzie to rzucasz? Co przegapiłem? Auć, to bolało. O tym mówię. To nie tak, jakbyś rzucał poduszkami. To koniec. Przerywam to. Gdzie jest mój trak?
Śmiało, zbij to. Dobra, to zadziałało idealnie.
Gdzie jestem? Co? Pomóż mi. Myślę, że jestem uwięziony. Nieźle.
Oreo są cudowne, zwłaszcza gdy masz ich nieskończoną ilość.
To nie fair. Jeden to za mało. Mam też mleko.
Nie jesteś jedyny, tak naprawdę. Umieram z głodu, więc zacznę jeść. Nawet nie zaproponujecie, żeby się podzielić, to weź to.
To jest takie... Wow! Nie, to nie tak!
Muszę to teraz popić. Uff, mleko naprawdę pomogło. Moje ciastka są całkowicie zanurzone w mleku. To naprawdę pech. Więc rozumiem, że skończyłeś? Cóż, Samanto, twój deser czeka. Tak, czeka. Tym razem naprawdę trafiłem na czekoladową żyłę złota. Dość przechwałek. Będę musiał cię też nauczyć lekcji.
A twoje mleko cię nie uratuje. Uch, co jest nie tak z tym mlekiem? Jest takie gorące. Uch, palisz swoje ciasteczka. Co za marnotrawstwo. Nic, tylko węgiel został. Kto to zrobił? Aha, to wszystko był Jack.
Nie, to nie byłem ja. Nic nie zrobiłem. O nie, co wy zrobiliście? O, to jest ostrzejsze niż myślałem.
Masz za swoje, panie. Podobało ci się?
To wcale nie jest śmieszne. Moje jedyne Oreo jest teraz całkowicie niejadalne. Życie jest okrutne.
No to kurczę, jeden Twix. Nie mogłabym być bardziej szczęśliwa. Mam więcej niż mój sprawiedliwy udział. O, i zdecydowanie więcej niż Samantha. I co z tego? Może mój jest najlepszy ze wszystkich. I żeby było jasne, w każdym opakowaniu są dwa, więc to wciąż nie byle co. A teraz patrzcie! No dobrze, kto chce się teraz ze mnie śmiać, co?
Czemu nie ja?
Nie krzywdź nas. Nie kości. To nie jest dla was. To dla mojego Twixa.
O, spokój się tam. Och, kawałki lecą prosto na nas. Och, wyluzuj, to przecież czekolada. Och, uch. Ach, pomyśl o tym, jak o dzieleniu się z wami obojgiem, więc proszę bardzo. Dobra, na co marnuję czas z wami? Mam tu cukierki.
Skończyłem. To było fenomenalne. Oczywiście, że tak. Śmiało, Emma. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań.
Ale to będzie łatwe jak raz, dwa, trzy. Imponujące. A teraz czas na główne wydarzenie.
Wow, jak zawsze świetnie, magiczne. Czekolada nigdy mnie nie zawodzi, ale czegoś mi brakuje.
Hmm? Tam! Mleko to idealny towarzysz czekolady, a ja mam go dużo.
A czekoladowe mleko z tabliczkami czekolady to chyba najlepsza rzecz, jaką mogę sobie wyobrazić. Pycha, to wygląda niesamowicie, to mało powiedziane.
Bardzo prawdziwe. Mogłabym to jeść cały dzień, każdego dnia, ale niestety, jakoś już skończyły mi się batony. Jack, jedz.
Dobrze, zacznę w ten sam sposób, owijając te łobuziaki. Myślę, że mocne uderzenie załatwi sprawę. A teraz niech budowa się zacznie. Mój cukrowy cement właśnie dotarł, więc mogę zabrać się do pracy. Chodź tutaj, Nutello, oto jest. Wszyscy bawiliśmy się klockami, ale nie każdy miał okazję zrobić to wcześniej.
O, wow. Jestem taki zazdrosny.
To robi się naprawdę wysokie. Nie jestem pewien, czy moja drabina jest wystarczająco wysoka, aby dosięgnąć aż na samą górę.
W sam raz na wysokość. Cześć tam na dole, to jest szalenie wysoko.
To znaczy, że tak naprawdę nas nie widzisz. Myślisz o tym samym, co ja?
Co się dzieje? Dlaczego to się trzęsie? A! Drzewo!
Hej, czy to był śmiech? Nie, wyczyść twarz.
Dzięki Bogu, że miałem na sobie kask. To był długi upadek.
Wow, o mój Boże, to jest dużo Skittles.
Hurra! Ja też jestem całkiem szczęśliwy.
Co jest z moim szczęściem dzisiaj? Czasami masz to, a czasami nie. Zobaczymy, kto się śmieje ostatni, Emma. Mam sekret na powiększenie tego małego cukierka. I wszystko, czego potrzebuję, to pomoc mojego iPhone'a. Wow, tak, co? Jak? Teraz jest idealnie, nie sądzisz? A wy się śmialiście.
Jack, jedz. Jasne. Wiem dokładnie, jak szybko się nimi nacieszę. Jednym ruchem nadgarstka wszystkie moje Skittles zawisły w powietrzu. Wystarczy, że zjem je po kolei. Gotowe. Hmm. Naprawdę nie odmówiłbym kilku dodatkowych sztuk, więc po prostu wezmę trochę od ciebie.
O hej! Ręce z dala, Jack! Nie potrzebuję niczyjej pomocy, żeby to skończyć. Wszystko, czego potrzebuję, to zabawny sposób na... O, mam to! Aby wybrać, od którego koloru moich Skittles zacznę, po prostu to wymieszam i pozwolę losowi zdecydować za mnie, chociaż tak naprawdę nie ma tu złej odpowiedzi.
Dobrze, co jest w tej czerwonej kapsułce? Och, mały żółty skittle. A to oznacza, że pierwsza miska, którą opróżnię do ust, została wybrana.
O rany, ja też chcę spróbować tego czegoś. Zastanawiam się, co z tego wyciągnę. Zaraz się przekonam. Ech! Ten skittle jest ogromny! Super! Żartujesz sobie? Jest wypełniony większą ilością cukierków? Mogę dostać trochę? Okej.
Tak, i mnie.
Jasne, nie jestem chciwy. Teraz wszyscy są zadowoleni. Coca-Cola. Och, to nie jest aż tak dużo.
Moja puszka jest nawet mniejsza, ale i tak jestem podekscytowany. Nie wiedziałem, że można dostać napój w takim rozmiarze. Wiesz, czego jeszcze potrzebujemy? Mentosów. Z kilkoma z nich, a w moim przypadku jednym, mogę zrobić fontannę z coli.
To było trochę rozczarowujące.
Proszę bardzo. Weź je i spróbuj zrobić to lepiej.
W porządku. Zaraz zobaczysz prawdziwą eksplozję.
Cóż, to było zdecydowanie bardziej imponujące, nie sądzisz?
Nie było źle. Przyznam ci za to uznanie.
Samantha, zostałaś tylko ty.
Jack, przestań!
Oto nadchodzi.
Dlaczego to zrobiłeś, Jack?
Podobało mi się.
Och, paskudna ryba.
Bądź wdzięczny, że masz tylko jeden.
Teraz dostaję najwięcej ze wszystkich? Och, to niesprawiedliwe! Oczywiście, że tak! Zamierzam użyć mojej ryby do łowienia.
Nigdy nie wiadomo, co się może stać, więc równie dobrze mogę spróbować. Może uda mi się tego nie zjeść. Przepraszam. O, patrz, mogę. Dostałem żelka w zamian. To jest o wiele lepsze niż ta paskudna rzecz.
Nie mogę uwierzyć, że to zadziałało. Czy to znaczy, że mogę zrobić to samo z moim? Czy dostanę coś jeszcze lepszego? Nie, dzięki. Spróbuję jeszcze raz. Och, to trochę lepiej. No dalej, co jeszcze masz?
Co jest grane? Hej, tyle przycisków do naciskania.
Jak to robisz? To jest bomba. Daj mi to. Moja miska z rybami nas uratuje.